Yy, nie wiem.
<laughs>
To jest twój wybór.
Od kiedy ty jesteś taki miły?
Kto?
No ty!
Ja? Miły?
No.
Spierdalaj.
Chuj ci w dupę. Za side'em.
Dwóch tam eska.
Połamane nogi.
Masz, przyjacielu.
O ty gnoju, ja ci rzuciłam uspa, go nie wziąłeś?
Od ciebie wziąłem chyba. Czy od kogo wziąłem?
Pierwszy był mi
O nie, to dawaj go. Dreycer, frajerze.
To, to się nie mam.
Ja pierwszy, co?
Masz.
No. Myślałem, że ten...
O, ale mnie kurwił. Gala u
Plecy masz.
Olej.
Oddam Galila, bo to nie, to mi się nie da strzelać.
Też M P siedem?
Nie, ja sobie kałacha kupię. Albo nie, A W P sobie kupię. Flash potrzebuję. No kurwa, nie tak, nie w taki sposób flasha potrzebuję.
No to mów, że nie tak.
Dostałem najda na ryja. Laga mam, kurwa.
Wyrzucić ci jeszcze?
Dobra, uspokoił się.
Dobra, leć, leć.
Elektryk, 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 elektryk.
Idę do ciebie.
Elektryka.
Nie no, kur...
Nie no, kurwa, ja nie rozumiem.
Drabina.
Zabił drabinę jednego chyba.
S K. I drabina.
Plecy ci tupie, Harry.
Nie, zmień te słuchawki czy coś, nie wiem.
Internet.
Nie, słuchawki. To nie jest wina internetu. To, że nie słyszę.
Może głuchy jest.
A, no to dobra.
Też tak może być.
Kurwa, tak nie będzie.
Będzie komentarz.
No nie, obity mocno. trzy H P w drabinie.
Drzwi.
Chodź.
Drzwi.
No dobra.
Nie no, kurwa, noga.
No gdzie kurwa jesteście? A, no dobra. Nie żyjecie. Przebieg.
O, ty szmato.
Kurwa mać.
dwa H P! dwa H P!
Kurwa, ja to plantuję, mówię, kurwa, ktoś mnie ochroni od plantu, to chuj, no. <sighs> Jak kaczki, kurwa, jak kaczki. A to kurwa pociągi są, a nie kaczki.
Od noga.
No. Elektryk. Kałoch leży.
Dobra, trzydzieści dziewięć mniej drabina.
Kurwa, drabina.
trzydzieści siedem mniej drabina i w L-kę wszedł.
Wagon nie biega.
Widziałeś.
To nie ten wagon.
osiemdziesiąt jeden w trzech. Kurwa, wszystkie hity w brzuch przyjął, kurwa, i osiemdziesiąt jeden w trzech. Porażka w chuj. Czy to przeszedł, kurwa, nie mam. Albo drabinę wskoczył.
Jest tam w drabinie zawsze jest.
No jest, obity.
Nie dost.
osiemdziesiąt mniej ma drabina.
No kurwa, czemu ja mam takiego pierdolę?
Dreycer nie ta broń.
Ty do drabiny mogłeś tym.
Dostał.
A, no to. Bez taktyk tu się nie wejdzie.
Jakąś taktykę?
Baraż B.
Nie.
Żartowałem.
Aha.
E, siedemdziesiąt jeden mniej.
Od noga jeden.
Elektryk.
Pod beleże jeden.
siedemdziesiąt jeden mniej elektryk.
W sajdzie i S K. Co tym B?
Jeden leży.
Od noga.
Biało.
A W P na daleko na B.
Tam na górze?
Tak.
Au! Kurwa, eska już.
Hmm.
To jest do chuja. Bo tu nie ma.
Tutaj plantuj. Uważaj na górę.
Ja pierdolę.
A czy, czym, czym ty skoczyłeś w tym momencie? Po czym ty masz skok? Powiedz mi. Pod, pod, pod scrollem, czy?
Patrz, znaczy, bo ty masz nie, ty masz chyba, w, tak jak ja to zauważyłem, no to masz, wiesz, ciężko mówić F P S, nie? U mnie to wyglądało tak, że chłop już w tym momencie do mnie strzelał.
Czy nie, ty podskoczyłeś jeszcze, ja tylko się pytam, czym ty podskoczyłeś?
Czy mogłem podskoczyć? No spacją, nie? <laughs> No a czemu podskoczyłem?
Nie, pytam się, bo może masz... Nie, nie czemu, bo czemu to wiem, bo spanikowałeś, ale czym?
Znaczy, niekoniecznie spanikowałem. Spacją.
Jakim klawiszem?
Spacją.
Okej.
Elektryk dwóch.
Dostał.
Mogę zaraz.
Noga.
Ruda, weź nie awcz.
Nie wiem, gdzieś tu elektryk, coś takiego. Drabina może.
Na wagonie jeszcze jeden frajer.
No bo trzeba się bronić.
Kurwa, ja nie wiem, co mi jest ostatnio.
Kupcie Polaka na ten, na bombsite B.
A kto idzie B?
Nie wiem, Ruda pewnie. Z Rudym.
O, o, idziemy cztery H, cztery H jeden B?
No ja od nogę chciałem iść. Aha, no to. O ja pierdolę.
Co się dzieje?
Elektryk.
O, tam.
Elektryk. Wszyscy.
Elektryk.
Elektryk ostatni. A ty nie mówiłeś, że miałeś iść na odnogę? Dreycer?
No chciałem iść, no ale jak zobaczyłem, gdzie idziecie, no to...
Czemu nie poszedłeś?
Jak?
Mówiliśmy cztery H jeden B.
Co?
No ja mówiłem cztery H jeden B i on ja.
Mówił, mówił Rudy, no.
Ale, ale, co, ale bez co za taktyka w ogóle?
To jest normalna taktyka.
No ja tak usłyszałem, no i dlatego poszedłem B.
O, ping.
Pod B, pod B.
A, no nie no. Wszyscy no.
Ten. Low, low, nie, trzydzieści cztery mniej.
Side, side, side.
Plant.
Dawaj go, Harry. Plantuję. No tam.
Daję trzydzieści cztery mniej. Strzałeś po lewej. Która?
Wagon!
Las.
Dafuj.
Wagon. No nie. Biega za tym wagonem.
Będzie biegał molo.
No lon był? Low był i lon miał?
trzydzieści cztery po mnie, mówiłem.
No nie no, myślałem, że jest bardziej low.
dwadzieścia po mnie.
No to jednak Rudy masz coś, mówię, z tymi słuchawkami, albo słucham, nie wiem.
No dlaczego? Przecież odwracałem się tam, gdzie biega.
Nie. <laughs>
No nie no, przecież to kurwa, słuchaj.
Słyszałeś, słyszałeś, że wchodzi na wagon i po wagon nie biega. Patrzyłeś na dół.
To nie jest pierwszy raz.
Po mleko.
Od noga na
Ja bez.
O cię chuj.
Jest. Noga wychodzi. Wyszedł od noga.
Ostatni jest L, S K, L K.
Czekaj, ja pójdę zobaczyć.
Jest A W P na koszu, na śmieci, na śmietniku jest.
Jest tył, jest tył. Podchodzicie, podchodzi, teraz możesz go jebnąć.
Kurwa, zjebałem. dziewięć H P ma.
Młoda, nie raszuj go.
A ty wyjmij broń, a ty wyjmij broń i, nie, i,
To pół.
Low, lowa i kurwa ten.
i się nie baw. To wyjmij broń, a nie bierz z granatem w ręku. Kurwa mać.
Kurwa. Nie.
Wiedziałem, że będzie odnoga. Kuźwa, jakieś tak miałem przeczucie na tej nodze.
Hmm?
O Boże.
Ale mówiłem, że nie daje.
Jebany chuj nas wyjebał, miał dziewięć H P i...
A było nie umierać.
No zabrałem mu dziewięćdziesiąt jeden, więc... Nawet dziewięciu nie potrafiłeś mu zabrać.
Był flash, a, ale nic nie widzę. Od drabina.
Jest L K, po lewej.
Po drabinie mam pakę.
Nie no, dwóch L K.
Jeden L P. Mógł mi tu zejść już, kurde.
Jeden u mnie. Na rampy.
W tej drabinie?
Poszedł beta. jeden B.
Będzie zaraz kone-, będzie konektor za chwilę. Puść Ruda konektor, co? E, to stary, stary, stary.
To las gdzieś tam. Stary, nie dostał.
Stary jest, stary jest.
Na znaku.
Znak.
Pełno.
No, fajnie było.
No to czyś, czyś.
No to G G.
Gierka.